Jedziemy windą niemarkową na dworcu w Ełku. To na shorta, ponieważ windy będą wraz z pociągami z Ełku. Na dworcu przynajmniej. No, mamy tutaj taką windę oto niemarkową. Jedziemy na y, pierwsze. Nie, nie da się, to na zero. Wyświetlacz. Panel. Jakiś, nie wiem, rok instalacji? dwa tysiące czternasty. Tak samo jak windy Schindler w galerii yy, w Brama Mazur. Tylko że one są w o wiele lepszym stanie. Stacja Ełk, podobnie jak stacja Olsztyn Główny, po modernizacji dostała windy na perony. Teraz się takową przejedziemy. Duża winda, niemarkowa, lift, kompo, coś tam. Tak, mam sobie kufelka po ciężkim dniu nagrywania, więc wybaczcie, że sobie go tak sączę trochę. Wyświetlacz, rok budowy, jaki? dwudziesty czwarty.
Parter. Wyjście z budynku.
Ciekawe jakiego budynku. Tutaj stoi już Biebrza do elowego, do elowego Blonga, w którą wsiadam od razu po nagraniu tego shorta.
Poziom minus jeden.
A wiatraczek działa? Działa. Nie wiem, co tak pika w tej windzie. No dobra, koniec. Cześć.